Zanim zaczniemy, musisz obejrzeć ten film, póki jest jeszcze dostępny. Ujawnia on zaskakującą moc trzech goździków i to, jak mogą one pomóc w urzeczywistnianiu Twoich marzeń. Zawiera cenne spostrzeżenia, które mogą nie być dostępne zbyt długo ze względu na ich potężną naturę. Więc nie przegap. Co byś zrobił, gdybyś wiedział, że istnieje starożytny sekret zdolny do urzeczywistnienia Twoich marzeń w zaskakujący sposób? A gdybym Ci powiedział, że możesz nauczyć się opanowywać sztukę kierowania energii wszechświata na swoją korzyść? Czy słyszałeś o słynnej równaniu Alberta Einsteina i o tym, jak łączy się ono z Twoimi najgłębszymi pragnieniami? Co by się stało, gdybyś odkrył, że Twoje myśli i intencje mają bezpośredni wpływ na świat wokół Ciebie? Wszystko we wszechświecie jest energią działającą jak magnes, który przyciąga to, na czym się skupiasz. Kiedy zastanawiamy się nad celem życia, wiele pomysłów przychodzi nam do głowy, ale ostatecznie chodzi o opanowanie sztuki radzenia sobie, kontrolowania i kierowania tą energią. Pomyśl o słynnej równaniu Alberta Einsteina, które podkreśla wzajemne powiązanie między energią a materią. Wszystkie fizyczne obiekty zaczęły jako energia, zanim przekształciły się w materię. Materia i energia nie są odrębnymi bytami, są dwiema stronami tej samej monety, połączonymi w ciągłym cyklu tworzenia i transformacji. W tym filmie zanurzysz się głębiej w koncepcję, że wszystko, włącznie z twoimi myślami i intencjami, niesie energetyczne wibracje, które wpływają na otaczający cię świat. Naucz się wykorzystywać tę energię, aby napędzać swoje pragnienia i aspiracje. Nie przegap okazji, aby odkryć magnetyczną moc energii i zobaczyć, jak może ona przekształcić twoje życie. Zanim zagłębimy się w moc trzech goździków i to, jak mogą one pomóc ci skierować energię wszechświata na twoją korzyść, chcę, abyś zrobił jedną ważną rzecz. Wyobraź sobie, że możesz nauczyć się opanowywać tę sztukę i przekształcać swoje myśli w rzeczywistość. Tak jak słynne równanie Alberta Einsteina sugeruje, że wszystko we wszechświecie jest energią. To niepowtarzalna okazja, która może nie być dostępna przez długi czas ze względu na jej potężną naturę. Więc zanim będziemy kontynuować, kliknij przycisk Lubię to i zostaw komentarz poniżej. Chcę wiedzieć, co najbardziej pragniesz urzeczywistnić w swoim życiu. Podziel się z nami, abyśmy mogli stworzyć wspierającą i uczącą się społeczność. Razem odkrywajmy te cenne spostrzeżenia i przekształcajmy nasze życie. Celem każdej osoby jest sztuka kanalizowania i kierowania energii, aby urzeczywistniać nasze pragnienia. Ta zasada, zakorzeniona w starożytnej mądrości, podkreśla znaczenie precyzyjnego skupiania naszej energii, aby osiągnąć pożądane rezultaty. Jednym z filarów tej mądrości można znaleźć w naukach biblijnych przypisywanych Jezusowi z Nazaretu. Wkraczając w rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, Ważne jest ponowne przeanalizowanie jego słów zapisanych w Biblii, które podkreślają transformującą moc wiary i modlitwy. Jezus powiedział: wszystko, o co w modlitwie prosicie, wierzcie, że już to otrzymaliście, a tak się stanie. To nauczanie doskonale oddaje istotę manifestacji. Manifestowanie naszych pragnień wymaga czegoś więcej niż tylko pozytywnych myśli. Chodzi o emitowanie potężnej energii, gdy naprawdę wierzymy w spełnienie naszych pragnień. To jakby z przekonaniem stwierdzić: wiem, że to prawda. Ten koncept może wywoływać refleksje, debaty, a nawet różnice zdań, zwłaszcza gdy mówimy o idei wiary. Wiara, zgodnie z tym, co zostało wyjaśnione w Biblii, reprezentuje niezachwianą pewność w to, co niewidzialne. Wymaga całkowitego zaufania do spełnienia naszych nadziei i aspiracji, nawet jeśli nie są one jeszcze widoczne w naszej fizycznej rzeczywistości. Aby skutecznie manifestować nasze pragnienia, musimy pielęgnować głęboką wiarę, wierząc mocno w ich realizację, nawet gdy rezultaty nie są jeszcze namacalne. Chodzi o wykorzystanie mocy silnej wiary i zakorzenienie się w przekonaniu, że to, co wyobrażamy sobie w naszych myślach i energii, nieuchronnie się zmaterializuje. Rozumiejąc i stosując te zasady, możemy przekształcić nasze życie i osiągnąć nasze najgłębsze cele. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak małe zmiany mogą przyciągnąć wielką obfitość? A gdybym ci powiedział, że istnieje starożytny sekret, używając czegoś, co prawdopodobnie już masz w swojej kuchni, zdolny do przekształcenia twojej rzeczywistości finansowej? Ciekawi cię, jak wibracyjny kolor zwykłego nasiona może być kluczem do twojego sukcesu? A co powiesz na odkrycie, jak dostosować swoje myśli do praktyk liczących tysiące lat, aby przyciągnąć więcej obfitości do swojego życia? Podzielę się z tobą trzema prostymi i potężnymi rytuałami z użyciem goździków, tych małych magicznych nasion, znanych z przyciągania obfitości i sukcesu. Przygotuj się na przekształcenie swojej rzeczywistości finansowej dzięki tym praktykom. Pamiętaj, nie chcę, abyś tylko słuchał tych słów. Chcę, abyś zastosował je w praktyce i sam doświadczył rezultatów. Te rytuały działają z dwóch głównych powodów. Potężnej energii goździków, symbolizowanej przez ich wibracyjny czerwony kolor, który reprezentuje obfitość i pasję, oraz mocy twojej intencji. Dostosowując energię goździków do swoich myśli skupionych na obfitości finansowej, możesz przyciągnąć więcej bogactwa do swojego życia. Zrozum, że wszystko, co myślisz i czujesz, przyczynia się do struktury twojej egzystencji, tak jak nici tkają gobelin. Twoje myśli mają ogromną moc nad twoją istotą, służąc jako kanał dla boskiej iskry w tobie. Wszyscy nosimy w sobie część Stwórcy, unikalną esencję kreatywności. Twoje życie jest odzwierciedleniem twórczej mocy, która w tobie mieszka. Fascynujące jest zdać sobie sprawę, jak często łapiesz się na mówieniu „przyniosłem to do istnienia”, nawet nie do końca rozumiejąc, jak to się stało. Przyjmij swoją kreatywną moc i obserwuj transformujący wpływ, jaki może ona mieć na twoją rzeczywistość. Pomyśl o tym.
Twoje myśli są jak lustro, odzwierciedlające świat wokół ciebie. Są architektami twoich pragnień, łącząc energię ze światem fizycznym. Jest to uniwersalna, stała i wieczna zasada, która kieruje całym istnieniem. Kiedy rzeczy nie idą zgodnie z planem, problem nie leży w zasadzie, ale w naszym jej zastosowaniu. Rozwiązanie? Wyraźnie określ swoje cele, głęboko w nie wierz i ufaj niewidzialnemu z przekonaniem. Pozwól, aby twoja wiara wypełniła każdą część ciebie, odsuwając wszelkie wątpliwości. Utrzymuj mocne oczekiwanie, wiedząc, że to, czego pragniesz, już się manifestuje. Te zasady, stosowane z oddaniem, przynoszą konkretne rezultaty. Chcesz odkryć prosty rytuał, który może przyciągnąć obfitość do ciebie? A gdyby istniał powszechny składnik, który mógłby zwiększyć twoje finanse? Wierzysz w moc wizualizacji i pozytywnych afirmacji? Jakby to było wyeliminować swoje długi prostym rytuałem? Przejdźmy do naszego pierwszego rytuału przyciągania obfitości przy użyciu goździków. Weź siedem czerwonych goździków i trzymaj je w prawej ręce. Powtarzaj afirmację. Te goździki przyciągają obfitość do mojego życia. Rób to siedem razy, wkładając jeden goździk do prawej ręki przy każdym powtórzeniu. Wizualizuj obfitość płynącą do twojego życia. Wyobraź sobie, jak twoje konta bankowe rosną. Poczuj ciężar pieniędzy w swoich rękach i nawet zapach pieniędzy. Poczuj spokój i zadowolenie, wizualizując te sceny. Wyobraź sobie teraz potężną, pozytywną energię, która może emanować z goździków. Zacznij infuzować tę energię w kilku goździkach i delikatnie umieść je w swoim portfelu, razem ze swoimi pieniędzmi. Robiąc to, pozwalasz, aby pozytywna energia goździków zintegrowała się z twoim finansowym wszechświatem, przynosząc nową falę pozytywności do twoich finansów. Ten krok nie tylko wzmacnia to, co już posiadasz, ale także przyciąga korzystne wyniki dla tych wokół ciebie. Ten etap jest kluczowy, aby wzmocnić korzyści tego rytuału. Teraz zanurzmy się w drugi rytuał, który możesz wykonać z goździkami. Uważaj, ponieważ wkrótce zostanie ujawniony specjalny sekret. Ten rytuał służy jako środek ochronny, wykorzystując właściwości goździków jako naturalnych strażników. Weź pusty szklany słoik i umieść w nim siedem goździków. Trzymaj słoik obiema rękami, jakbyś trzymał filiżankę herbaty i wizualizuj, jak znikają wszystkie twoje długi. Poczuj, jak twoje finansowe zmartwienia się rozpraszają i doświadcz spokoju oraz pewności, jakie może przynieść obfitość finansowa. Przejdźmy teraz do naszego trzeciego i potężnego rytuału w tej podróży manifestacji. Jest to rytuał prosty, ale niezwykle skuteczny. Weź butelkę z rozpylaczem, napełnij ją wodą i dodaj siedem goździków, nasycając ją duchem obfitości. Trzymając butelkę powiedz, to jest rozpylacz obfitości w moim życiu, powtarzając to siedem razy, aby nasycić butelkę pozytywną energią.
Stosując te rytuały, zapraszasz obfitość i pozytywność do swojego życia finansowego. Pamiętaj, że intencja i energia, jaką wkładasz w każdą czynność, są kluczowe dla sukcesu tych rytuałów. Wyobraź sobie, że każdego ranka przygotowujesz się na nadchodzący dzień, czy to w pracy, w przedsięwzięciach biznesowych, czy w poszukiwaniu nowych możliwości. Spryskaj swoje ręce eliksirem obfitości, nasycając je dobrobytem. Wizualizuj, że wszystko, czego dotkniesz, zamienia się w złoto, symbolizując Twoją władzę nad królestwem pełnym możliwości. Ten rytuał daje Ci moc, aby każdy dzień zaczynać nasycony obfitością i potencjałem. Pomyśl o mądrości Jezusa z Nazaretu. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie wam dodane. Przyjmij istotę tego królestwa, pielęgnując duch zabawy, podobny do dziecka, nawet w obliczu wyzwań dorosłego życia. Znajdź radość w tej podróży, ale podchodź do rytuałów z ostrożnością, uznając potrzebę energii, głębokich emocji i świadomego zaangażowania. Każde przedsięwzięcie w życiu ma swój koszt, a witalność tkwi w energii, którą w nie inwestujemy. Pamiętaj, nasze utrzymanie pochodzi z energii. Aby się rozwijać, musimy uzupełniać tę energię, odnawiając się poprzez działania, które przynoszą nam radość, pielęgnując więzi z bliskimi i zanurzając się w znaczące doświadczenia. Korzystaj z kontaktu z naturą, poczuj ciepło słońca, spaceruj po bujnych lasach lub relaksuj się nad spokojnymi wodami. Podobnie jak smakowanie pożywnego posiłku, uznaj podstawową prawdę, że wszystko jest energią. Aby zrealizować swoje marzenia, konieczne jest inwestowanie tej energii, a twoja intencja jest siłą napędową tej transformującej podróży. Gdy idziesz naprzód, rozważ skomplikowaną interakcję między intencją a energią, która ujawnia sztukę życia pełnego celu i spełnienia. Podążając tą ścieżką, utrzymuj swoje serce otwarte na możliwości, które się pojawiają. Staw czoła procesowi z ciekawością i zachwytem, wiedząc, że każdy krok ma potencjał, by urzeczywistnić twoje najgłębsze pragnienia. W tkaninie życia każdy myśl, działanie i intencja splatają się, tworząc rzeczywistość, w której żyjemy. Dostosowanie swojej energii do swoich intencji pozwala kształtować swoje przeznaczenie i przekształcać marzenia w konkretne doświadczenia. Jednak manifestacja to coś więcej niż tylko pozytywne myślenie czy bierne oczekiwanie. Wymaga aktywnego uczestnictwa i świadomego wysiłku. Pielęgnuj mentalność obfitości, wdzięczności i niezachwianej wiary w nieograniczony potencjał, który tkwi w tobie. W ten sposób nie tylko marzysz, ale również budujesz drogę do realizacji tych marzeń. Kiedy angażujesz się w rytuały z goździkami i eksplorujesz królestwo manifestacji, kluczowe jest znalezienie równowagi między wysiłkiem a poddaniem się. Zaufaj boskiemu czasowi wszechświata i bądź otwarty na możliwości, które pojawiają się na twojej drodze. Przyjmuj błogosławieństwa, które do ciebie przychodzą. Podróż manifestacji to głęboko osobiste i transformujące doświadczenie, świadectwo mocy ludzkiego ducha współtworzącego z wszechświatem i przynoszącego cuda do rzeczywistości.
Przyjmij tę podróż całym sercem, pozwalając, aby twoje intencje były wypełnione energią obfitości, radości i spełnienia. W dążeniu do manifestacji istotne jest kultywowanie cierpliwości i wytrwałości. Pamiętaj, że wielkie osiągnięcia nie zdarzają się natychmiast, a twoje marzenia również będą wymagały czasu, aby się urzeczywistnić. Zaufaj procesowi i wierz, że ziarna, które zasiałeś, w końcu zakwitną w piękne manifestacje. Bądź uważny na znaki i synchronizacje, które wszechświat przedstawia na twojej drodze. Często to właśnie te subtelne wskazówki prowadzą cię do twoich pragnień i potwierdzają, że jesteś na właściwej drodze. Słuchaj swojej intuicji, ponieważ jest ona potężnym kompasem, który może skierować cię ku twojemu najwyższemu dobru. Zwracaj uwagę na energię, którą dopuszczasz do swojego otoczenia. Otaczaj się pozytywnością, optymizmem i ludźmi, którzy cię podnoszą i inspirują. Stwórz świętą przestrzeń, w której twoje manifestacje mogą rozkwitać, wolną od wątpliwości, lęków i negatywności. W miarę jak posuwasz się naprzód w swojej podróży manifestacji, pamiętaj, aby wyrażać wdzięczność za wszystko, co już masz i za wszystko, co jeszcze ma nadejść. Wdzięczność to potężny wzmacniacz pozytywnej energii, działający jak magnes, który przyciąga jeszcze więcej błogosławieństw do twojego życia. Przyjmij podróż manifestacji z otwartym sercem, jasnym umysłem i niezachwianą determinacją. Wierz w swoją wrodzoną moc tworzenia życia swoich marzeń. Z intencją, energią i niezłomną wiarą możesz manifestować cuda i głęboko przekształcać swoją rzeczywistość. Zaufaj procesowi, pozostań w zgodzie ze swoimi pragnieniami i obserwuj, jak wszechświat spiskuje, aby spełnić twoje najgłębsze aspiracje.